Zabierz mnie, miły, z sobą daleko, tam, gdzie wschodzą gorejące słońca, gdzie rwąca miłość nad cichą rzeką i gdzie wieczory długie bez końca. Prowadź mnie, proszę, przez szczęścia bramy, ręka za rękę, w ciszy, bez słowa, gdzie każdy ranek w szczęściu powstaje, gdzie życie zaczyna się od nowa. Zabierz mnie, proszę, w bajeczne kraje, gdzie z gwiazd się sypią złote perełki, a wśród nich oczy twoje kochane, a w oczach twoich blasków iskierki. Zabierz, lecz nie mów o tym nikomu. Tam zwyciężymy wszystkie cierpienia. W tamtej krainie i w naszym domu spełnią się wszystkie nasze marzenia.